Kiedy tort podawać? No tort to można wcześniej podawać, no to nie trza czekać do oczepin. To se dziadki zjedzą, bo one zawsze wcześniej jadą. A i dzieciaki też zara pójdą spać, a one na ten tort zawsze tak czekają. Na jakim talerzyku? Pani kochana, a kto to wszystko będzie po tych ludziach zmywał? Tort to tyko na waflu. A jakie się złamie, pani kochana, no to wyciągnąć tydzień wcześniej z opakowania, niech poleży, podeschnie, nabierze się ten wafel, to i mniej kruchy będzie. A i powiem wam, chłopy się jeszcze tak nie spiją, bo niektórym to tortu nie doczeka, a potem po wsi gadają, że na tort przydziadowali. A ja to nie takie historie już żem słyszał na wsi. Pani, my jak żeśmy Justynkę naszą wydawali, to 2 tygodnie wcześniej żeśmy wyciągnęli te wafle. To się tak nabrało, że nikomu się wafel nie złamał. A nawet jak się komuś złamie, to już ciemno będzie, już ponapijane będą, to tam nikt tego nie zobaczy. Pewno. Jak tort, to tyko na waflu.